Zaczynamy, jakby nie patrzeć, szalony projekt. Przyczepa zarejestrowana, opłacona, ale niestety trzeba tu wyremontować. A, a ta już odjeżdża. Mamy naszego pierwszego łupka. Zaczynamy nowy projekt.
Nie warto brać tą przyczepę.
<laughs> I co tata zrobił? Chciał całą tą ścianę robić. Zobaczcie, tutaj nie ma nic. To jest jedno wielkie próchno. Ale bałagan, bałagan. Dobra, zwijamy to i będziemy dalej działać. Witajcie, witajcie w kolejnym szalonym pomyśle, w kolejnym szalonym vlogu. Wszystko na wariackich papierach. Zaczynamy, jakby nie patrzeć, szalony projekt. Co będziemy brać, co będziemy robić, to wam to pokażemy. Projekt przewiduje na dłuższy czas, więc to nie będzie takie hop siup, raz, dwa zrobione. Czy nam wyjdzie, to się okaże. A co bierzemy, co kupujemy, to zobaczycie zaraz. Jedziemy. Taki zakup. A tu kolejny. Przyczepy do remontu. Przyczepa zarejestrowana, opłacona, ale niestety trzeba tu wyremontować. A, a ta już odjeżdża. Tak samo. I taki szalony zakup. <laughs> Kuźwa. Masakra. Dobra, jedziemy. Tak jak wspominałem wcześniej, mamy naszego pierwszego łupka. Zaczynamy nowy projekt. Co z nią będziemy robić, to za chwilę. A jak to wygląda? W opłakanym stanie. Bardzo opłakanym stanie.
Przyczepa została wyrwana wręcz z ziemi. Wszystko pozarastało. Praktycznie mówiąc, no naprawdę, naprawdę w opłakanym stanie. Koła jeszcze jako tako wyglądają, ale całe dosłownie zielone. Patrzcie na to. Całe zielone. Nie wiem, ile opony mają lat, ale na pewno idą do utylizacji. W środku, o, patrzcie, ciekawostkę. Podest. Przyczepa ma podest wysuwany. Zobaczymy, czy da się to odzyskać, czy da się to naprawić. W środku poszycie. <laughs> Po prostu to wszystko jest do wybebeszenia. To trzeba wszystko zutylizować, wykręcić, zdemontować. Część rzeczy będziemy sprawdzać, naprawiać, część rzeczy będziemy wyrzucać, wymieniać i, i zobaczymy, jak to nam wyjdzie. Wystawiamy kampera i wpychamy przyczepę. Jakby nie patrzeć, to przyczepa nie ma okien dachowych. Dwóch brakuje i będziemy robić. No to wyjeżdżamy kamperkiem. Powoli. Mamy tutaj to w ten sposób. Trzeba uważać, żeby nie zahaczyć. A w miejsce kamperka będziemy dawać przyczepę. Trochę tam postoi, zanim się do niej dobierzemy. A co będziemy robić, to zobaczycie. No to tak. Powiem wam, co będziemy robić. Jeżeli chodzi o tą przyczepę, to przyczepa tak naprawdę będzie tylko i wyłącznie dawcą organów dla innego projektu, dla którego to się jeszcze dowiecie. A przyczepa idzie do zezłomowania. To była ich, jej ostatnia przejażdżka. Już mamy zdemontowaną tablicę, umowa, dowód rejestracyjny i będziemy ją wyrejestrowywać. Przyczepa tak naprawdę jest w opłakanym stanie.
Tablica jest ściągnięta. Opony, patrzcie, było tyle co napompowane, przejechane i już zaczyna schodzić powietrze. Żeby to naprawić, to jest dużo, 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 bardzo dużo roboty i to jest wręcz, bym powiedział, nieopłacalne. My tą przyczepę kupiliśmy jako dawcę organów, nic poza tym. A co będziemy z tego brali, to już Wam mówię. Pierwsze tak, sprawna instalacja gazowa, bojler gazowy podgrzewanej wody. Tutaj mamy te wszystkie przyłącza. Tak naprawdę będziemy dopiero to wszystko rozkminiać. Mamy następne tutaj wentylację, ubikacja w stu procentach sprawna. To zamknąć. Co dalej mamy? Lampy, nie lampy, takie rzeczy to one prawdopodobnie pójdą do utylizacji. Okna będą nam potrzebne jak najbardziej. Listwy. Mamy tutaj małą y, kuchenkę gazową zamontowaną, y, więc ją też już sprawdziliśmy. I powiem tak, działa. I to w tym naj, jest najzabawniejsze. Działa. Tylko co? Sprawdziliśmy ją na dwanaście woltów i zaskoczyło. Ale jeszcze będzie do weryfikacji, jeszcze będzie do czyszczenia, bo musimy sprawdzić instalację gazową. Ewentualnie coś się tam powymienia, a jak nie, no to zobaczymy. Na chwilę obecną demontaż, demontaż totalny, demontaż tego wszystkiego. Co my jeszcze tutaj mamy takiego sprawnego? Piecyk gazowy sprawdzany, działa. Pełne tutaj wyposażenie kuchenne. Oświetlenia, rolety, moskitiery. Jest trochę tutaj do wyciągania, a większość pójdzie, wiadomo, do utylizacji. Rozbebeszymy, pojedziemy. No i tak to wyjdzie. Powoli będziemy się brać za rozbieranie tego i za utylizację. No i mamy również tutaj oryginalne wejście, montaż akumulatora dwunastowoltowego z gniazdem, z przyłączem, ze wszystkim jest. I tyle. Bierzemy się do roboty. Czy dzisiaj coś będziemy robić? Nie wiem. Na razie <laughs> trzeba po prostu to przetrawić i Wiecie, dlaczego ta przyczepa idzie do utylizacji? Do złomowania?
Żeby była nowa?
Nie.
Jaka?
Bo tutaj, jak widzicie,
Mm. Się odczepia.
to buda, o,
Się odczepia, prawda?
podłoga by była, trzeba całą wymieniać, podnosić budę.
No, tak, tak lubię.
Po prostu dużo, dużo, dużo roboty, ale o, mamy tutaj. <laughs> Można chować. To tu mamy, jest pająków, tutaj jest dużo tego, więc
Ale tu są pająki. Tam jest jeden pająk. Więc nie warto brać tą przyczepę.
<laughs> i co tata zrobił?
Nie wiem, ale są tu pęknięte.
Będziemy się bawić?
Ja mogę się pobawić w środku.
No, w środku. Możesz nawet ją zdemolować.
Tak, albo ją kopnąć w
No, możesz wziąć młotek.
Nie.
<laughs> No i kupę takich rzeczy. Jest to do roboty, nie?
No, tak tu się odkleja.
No.
Mogę iść do środka i to obrywać?
Jak chcesz, to idź. O, pokażemy to właśnie. Maja idzie do środka, będzie obrywała meble.
To jest najdłuższe.
Oryginalny, oryginalny lakier. O.
Widzisz?
No. Nawet dobrze, że to tak schodzi, z tego względu, że dechy płyty również są do odzyskania, bo to jest ta lekka sklejka, więc nie będziemy musieli dużo dokupywać, dużo kombinować z tym.
Nie. Fuj.
E, to wszystko odzyskamy. Skorupa pójdzie na szrot, na złom.
Fuj. Ale ja lubię skórki.
I tak to wygląda. Skórki?
No lubię.
No, skórki.
I gazeta.
No, gazeta, gazeta. Ogólnie rzecz biorąc, to przyczepa pięć lat temu przyjechała z Anglii.
No przyjechała z Anglii, naprawdę.
I to przyjechała na kołach, ale złe zabezpieczenie. I tutaj mamy świetny przykład, co się dzieje z przyczepą, jeżeli jej nie zabezpieczymy.
Ale z autem przyjechała.
To jest zaledwie pięć lat. pięć lat. I patrzcie, patrzcie, co tutaj są.
Albo pięć dni. Tata.
To nie jest brud, to są dziury.
Tata.
To je, są po prostu dziury.
Tata. Tata, tyle ile to lat ma lat, to tyle żyje.
Dlaczego? No ma. Tyle żyje. Jak ja wejdę, to się majgnie chyba już tutaj.
No to tu nie wchodź.
No, sufit pozalewany.
No, kapie.
Nie chciało się zabezpieczyć. To wszystko po prostu tutaj jest
A dasz mi rękawiczki, Szamian?
lata.
Dobra, to na tyle. Pierwsze wrażenia, pierwsze recenzje. I tak to wygląda oryginalne wejście na akumulator.
Ja nigdy tak nie obierałam, tato. Tato, ja tyle nie obierałam nawet.
No,
Jak mam tu rację.
zaczynamy. Powoli zaczynamy rozbierać. Jednak się nie mogłem powstrzymać. Powoli nam to idzie, bardzo powoli, bo zdemontowałem tylnie okno. Tylnie okno zdemontowane już jest. Zaczniemy tylko i wyłącznie na razie od okien. Środek, jak okna zdemontujemy, to dopiero będziemy się brać za środek, czyli zasłony, nie zasłony i tak dalej. Dlaczego? Z prostego powodu. Jak bierzemy, wchodzimy do środka, jednak ten syf, który tutaj jest, bo inaczej tego się nie da nagra- powiedzieć, ten bałagan, ten brud. Nie mam zamiaru po prostu tym oddychać, więc pootwieramy wszystkie okna, co się tylko da, żeby był przewiew, żeby było powietrze. Próbujemy wyciągnąć teraz okno. Przednie okno. Już częściowo. Nie wiem, czy to... O! Jednak łatwo poszło. Tutaj mamy te prowadnice, one są połamane, ale to za chwilę. I mamy wyciągnięte. Sama naprawa tej przyczepy, gdybym się miał zdecydować, a się nie decyduję, bo to ma być tylko i wyłącznie dawca organów, to bym musiał całą tą ścianę robić. Zobaczcie, tutaj nie ma nic. To jest jedno wielkie próchno. Jak bierzecie nawet tutaj, to jest wszystko, o. To po prostu patrzcie na to, jak to lata. Ściana jest do utylizacji i wiem, skąd są te dziury. Z tego właśnie próchna, z tej wilgoci to się wszystko tak porobiło i na pewno tutaj też musi być próchno w tych tutaj okienkach. Więc działamy dalej.
Oli pojechała na kład.
Ajajajajajajaj. Tak wyglądają postępy. Okno mamy zdemontowane. Zobaczmy, jak idą postępy. No tutaj jest to wszystko po prostu. Zobaczcie na to, ta ściana cała, jak patrząc, ona się tutaj aż, patrzcie, to wszystko jest tragedia, tragedia. Co my tutaj mamy? Już powoli to porozkręcaliśmy. Drzwiczki zdemontowane, tam wszystko odkładamy. Pewno sufit będzie do odzyskania. Przynajmniej tak to się wygląda, że będzie do odzyskania. Ale zobaczcie na tą ścianę, to jest tragedia, tragedia dosłownie. Przełączniki również do odzyskania się przydadzą. Nie wszystkie, ale na pewno się przydadzą. Zobaczymy, od czego są te zasilające. I tak to wygląda, więc wpuśćmy tutaj trochę światła. Zróbmy jakieś oświetlenie i będziemy jeszcze trochę tutaj składać. To znaczy składać, w sumie rozbierać. Oświetlenie. Zobaczcie, jak wygląda toaleta. <laughs> Ja miejsce na papier tam jest. Niesamowite. To jest miejsce chyba do papieru. Tak, tam jest rolka na papieru. Jeszcze ściana. Dobra, sufit dobrze. To jest do wyrzucenia. Okienko jest do wyrzucenia. O, tam mamy, nie wiem co to jest. Kran, nie kran. To jest chyba... A, chyba do blokowania czegoś. Nie wiem co to jest. Tutaj mamy kran. Jakiś kurek, nie kurek. Tutaj co mamy? Tutaj mamy węże przewody. Pewno zdrowe od pompy. Pompa jest czy nie ma pompy? Pompa jest zewnętrzna. Czyli wiemy, co to jest. Tamto podłączenie, które było na zewnątrz, to jest tylko i wyłącznie, to znaczy tylko, aż pompa zewnętrzna. Lampy pełnosprawne. Wykorzystamy to wszystko i tak dalej, i tak dalej. W szafie co mamy? Patrzcie. <laughs> Na kubki, na kubki tu jest wszystko. Super to wygląda. Powiem szczerze, Kieliszki można tutaj przechowywać. Ale bałagan, bałagan. Dobra, zwijamy to i będziemy dalej działać. Jedziemy z koksem. Szafki będą do odzyskania. Zobaczymy, czy w ogóle to pójdzie. Jedno jest. Jedna lampka odzyskana. Jedziemy dalej. I następny element. Sufit jest już tak miękki, że kratownica sama odpadła. Tak to jest.